Witajcie, kochani widzowie. Korzystając z okazji, że no, przypadkowo stanąłem przed sklepem, o którym wam zaraz opowiem, który wywołał właściwie nie ten sklep, ale jedno ogłoszenie, które nim się znajdowało. Wywołał płacz u wielu ludzi i u wielu dzieci, kochani. W tej chwili moja małżonka poszła do Rossmanna, więc ja mam chwilkę tutaj na parkingu, żeby wam odpowiedzieć. Akurat tutaj stanąłem. Zobaczcie, tutaj gdzie jest ten napis apteka, pod spodem w latach 80. Była tablica ogłoszeń. Tak? I ogólnie ten sklep nazywał się kiedyś Społem. Nazywał się kiedyś Społem i jest tutaj odkąd pamiętam. No na pewno jest starszy ode mnie, czyli ma ponad 41 lat. I moi drodzy, nazywał się kiedyś Społem, teraz nazywa się to Delikatesy Centrum. Ale przejdźmy do naszej historii. Kochani, w 89 roku to się działo. Tutaj na tablicy ogłoszeń było ogłoszenie o wyjeździe dzieci do Stanów Zjednoczonych poprzez dofinansowanie fundacji jakiejś tam amerykańskiej na wakacje, bodajże to było na Florydę. No i kochani, co się działo? W środku siedział w tym sklepie facet, miał tam biurko, wyglądał na poważną osobę, pokazywał tam jakieś zdjęcia z Ameryki, szmery, bajery i ludzie, słuchajcie, wpłacali. Na dzisiejsze pieniądze, ja wiem, to było około niedużo, to było 500 zł, słuchajcie, bo tam Amerykanie fundowali, wystarczyło takie zapisowe zapłacić. I ja byłem, słuchajcie, na liście wpisany. Mały Łukaszek poleci do Ameryki, ma 9 lat, na 2 tygodnie wakacji. I kochani, okazało się, że ten facet to był naciągacz. Zapisało się dużo dzieci, dużo, ja nie wiem, ale no to była grupa, słuchajcie, około setki dzieci. Setki dzieci. Wyjazd miał być z PKS-u tutaj z Wodzisławia Śląskiego. I kochani, cóż, no wyobraźcie sobie, że za 2 tygodnie jedziecie do Ameryki. Rodzice popakowali te dzieci. Już było niby wszystko załatwione. Ten facet miał wizy załatwiać i tak dalej, i tak dalej. Okazuje się, słuchajcie, przychodzi ten dzień, rodzice z dziećmi czekają, około setka ludzi na PKS-ie. No i co się, no i pewnie myślicie, nie ma autobusu. Nie, otóż słuchajcie, przyjechał autobus i przyjechali Amerykanie. Tak, ale to ten facet o tym wiedział, że Amerykanie przyjechali na jakieś tutaj, no nie wiem, na jakąś taką zwiedzanie tutaj tego starego miasta, czy coś, jakaś wycieczka z Ameryki, ale oni nie wiedzieli, że w ogóle nie mieli pojęcia, nic nie wiedzieli o tym, że jakieś dzieci mają zabrać na wakacje. Wiecie, o co chodzi. Facet po prostu... No i co się stało? No i słuchajcie, lament, płacz tych rodziców, płacz dzieci, jak to nie pojedziemy do Ameryki? No teraz brzmi to naiwnie dosyć, prawda? Dzisiaj by to nie przeszło, ale pamiętajmy, że to był 89 rok. Ten facet naprawdę umiał dobrze przedstawić sprawę, pokazywał zdjęcia, tam jakieś dokumenty, pierdoły, słuchajcie.
Był ubrany oczywiście ładnie w garnitur, więc to już no, zyskał zaufanie tych. Później jakaś babeczka do niego przyjechała, pokazywała, że tam jej dzieci też były, wiecie, mieli to nagrane. No facet zbił fortunę i podejrzewam, że potem do następnego miasta się udał. Sprawa została zgłoszona na policję, ale policja rozłożyła ręce, no i co, nie ma chłopa i tyle. Wtedy nie było, wiecie, jakichś kamer i tak dalej, ale słuchajcie, lament tych dzieci, ja też płakałem, strasznie to przeżyłem, że nie pojechałem do tej Ameryki. Ci Amerykanie wyszli i no jeden z rodziców znał angielski, że to wycieczka miała być tego, oni, że nie wiedzą, no fajnie, fajne dzieci, Polska tego, ale nie, sorry, sorry, to jakaś pomyłka. Po prostu ten facet wiedział, że tu będzie, słuchajcie, jakaś wycieczka Amerykanów, miał jakiś cynk, no i postanowił na tym zbić kasę. Wiecie, o co chodzi. No także to ogłoszenie właśnie było tutaj w tym <laughs> miejscu, wisiało na tym sklepie i tu była, słuchajcie, na początku jak to wywieszono, to była grupka ludzi, zainteresowanie, dzieci do Ameryki mogą jechać. To właśnie na tym sklepie to ogłoszenie wisiało i to się tu działo. <laughs> Także zawsze będę pamiętać chyba do końca życia ten sklep tutaj i to ogłoszenie, jaki to był, słuchajcie, to było, wiecie, lata 80. W Polsce, jaki to był bilet do raju wtedy. Nawet, słuchajcie, były takie szalone pomysły, że niektórzy rodzice pomyśleli, że te dzieci tam zostaną, słuchajcie. Że, wiecie, lepsze życie, lepszy świat, Ameryka, no naprawdę. Naprawdę tak było, ale to były, przypominam, lata 80. Ja tam nie <laughs> miałem zostać, od razu mówię. Ja miałem jechać na wakacje, miałem porobić zdjęcia, miałem sobie tam, wiecie, może trochę języka podłapać. No miałem 9 lat wtedy, tak? Ale to było szaleństwo i to było, słuchajcie, jedno wielkie oszustwo. Facet naciągnął tyle ludzi. I to nie jest jedno oszustwo. Ja bym mógł wam tutaj, ja chyba kiedyś o tym na live'ie poopowiadam, jakie to oszustwa w latach 80. ludzie walili wałki ludziom, ludzi naciągali na różne rzeczy. Potrafili sprzedać potrafili jeden produkt sprzedać kilku osobom, kochani. Tak, tak było. Jasio. Także z tą wycieczką do Ameryki pamiętam, jeszcze raz powtórzę, na tym murze przed tym sklepem. Teraz tutaj stanąłem. Także krótka taka historyjka. Dzięki, pozdrawiam, zapraszam na live'a w sobotę, kochani, po 20 będzie Dokąd zmierza nasz świat, część chyba czwarta czy piąta już. Cześć!